Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, na tym dzisiejszym wyjątkowym odcinku. Jest to drugi taki odcinek na moim kanale. Dzisiaj, dzisiaj przyszedł do mnie święty Mikołaj, a właściwie Mikołajka. A tą Mikołajką jest moja widzka Renata K dziewięćdziesiąt dziesięć. Dzisiaj rano odebrałem przed szóstą z paczkomatu przesyłkę od niej. Byłem z pieskiem, a przy okazji właśnie udało mi się wyciągnąć fajną paczuchę. To, co Renatka właśnie przysłała mi i Patrycji, no i oczywiście też pieskowi, znajduje się na tym stole. Ja Ci, Renatko, z tej okazji bardzo serdecznie dziękuję.
Ja również dziękuję bardzo.
Także słyszycie, Patrycja również dziękuję. Patrycja nie będzie drapać, ona nie lubi na odcinkach występować, więc ja nie będę jej tutaj jakiegoś dyskomfortu sprawiał. Dobrze, no pokazuję, co tutaj otrzymałem. Także Renatko, jeszcze raz dziękuję Tobie i Twojemu mężowi oraz Twojej córce, bo wiem, że to była praca zespołowa, bo żeśmy pisali razem. Zacznę od, od czego zacznę? Od tego, co najbardziej mi się podoba, nam się podoba. Zobaczcie, Renatka robi takie rękodzieła, zrobiła dla nas dwie bombki. Nie wiem, czy to na szydełku, czy na drutach, chyba na szydełku. Spójrzcie, jakie przepiękne. Bar- bardzo lubię właśnie osoby, które własnoręcznie coś wykonują i mają do tego jeszcze talent, także to idzie na razie na bok.
Bardzo ładne.
Dodatkowo magnes, który wyląduje na lodówce ze Zgierza. Karteczka z życzeniami wesołych świąt, a pozwolę sobie przeczytać. Dzisiaj odcinek będzie dłuższy, jak komuś nie pasuje, może sobie przewinąć. Życzenia wszystkiego, pomyśl, nie, wszelkiej pomyślności, szczęścia, zdrowia i radości z okazji świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. To jeszcze wiadomo, przede mną, przed nami. Życzy Renata K. z mężem i córką. Także piękna kartka, spójrzcie. Co jeszcze jest do pokazania? Takie aniołki, które też zawisną u nas na choince. Nie wiem, czy dobrze widać, czy łapie ostrość. O, teraz chyba dobrze widać. Dwie sztuki takie. No i dodatkowo słodkości. No to słodkości wiadomo, jak to słodkości. Odkładam na bok. Takie laski jeszcze właśnie też zawisną na choince. Nawet tutaj Renata ze swoją rodziną pamiętała o naszym piesku, naszej Suni, która zaraz po nagraniu odcinka spałaszuje. No i takie Mikołajki jeszcze ozdoby. Ja wiem, że wiele osób może to nie interesować, ale dla nas to jest bardzo ważny odcinek, bo YouTube to jest też taki, taki pamiętnik. Można sobie wrócić później do, do czego? Do, do swoich nagrywek i powspominać. Dobra, daję to wszystko na bok, albo Patrycja, wiesz co? Albo dobra, może nie będzie widać. Tu jeszcze mam taki liścik, ale to już nie będę czytał, bo to uznaję, że bardziej prywatne. Także Renatko i drodzy widzowie, to jest właśnie, to jest dzisiejszy zestaw z napisem Patrycja i Adam.
No ja będę drapał. Oczywiście kasiurę przekażę <laughs> Patrycji, bo Renatka wysłała dwa pewniaki w dwóch zestawach. Dodatkowo jeszcze mam drapaki do, do zdrapek. No i co, zacznę chyba od zestawu Patrycji. To jeszcze taką frotką tutaj yy, przypięte. Dobra, i co? W pierwszym zestawie, czyli to jest zestaw Patrycji, składa się na to słonik, albo nie, no dobra, pewniak. Jest utworzona jedna linia, druga pensja, ekstra linie, będą całe zdrapane na odcinku, sorry. I kalendarz, no i słonik, i oczywiście drugi zestaw jest taki sam, także dzisiaj nawet taka mała rywalizacja między mną a Patrycją. Kto będzie miał więcej oczywiście, co, co, co dzisiaj z odcinka wpadnie, wiadomo, że to jest tylko zasługa Renatki i jej rodziny. Dobra. Zaczynam drapanie, zaczynam zawsze jak to u mnie od pewniaka, aczkolwiek dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, bo będzie pewniak drugi, ale w drugiej części późniejszej. O, poczekajcie, bo ja tutaj teraz walczę. Z czym walczę? Ze światłem. Chciałem z ostrością jeszcze. Momencik, momencik. O, chyba się udało. Nie będę robił cięć, bo nie ma czasu. Chciałem to wrzucić jeszcze dzisiaj. Dobra, i co tutaj mam? Ekstra linię, bo Renatka wie, że lubię pewniaki. Lubię oczywiście ekstra linię. Moja królowa, numer dwudziesty pierwszy. I co tutaj tworzy? Rolki tworzą wygrywającą linię. Ja tylko pokażę jeszcze jakie symbole. No nie pokazuję, ale to jest podarowana zdrapka. Tutaj mam monetę i tutaj mam jeszcze parasol, który tworzy właśnie tą wygrywającą linię. Ja teraz dodrapię rolki. Czekajcie, żeby było dobrze widać. Może jeszcze dam bliżej. O, ok. Rolki dodrapane i pozostało jeszcze do zdrapania dwa symbole. Oczywiście, no miałem powiedzieć, jak nic nie będzie, to się nic nie dzieje, ale to już będzie na pewno, <laughs> bo to jest pewniak. A ja tymczasem mam y, klapki i jedne klapki widzę. Czy mam jeszcze gdzieś klapki? Tak, są klapki na dole. Tym drapakiem, Renatko, od Ciebie będę drapał sobie zdrapki właśnie w poszukiwaniu pewniaków. Na razie chcę swoim sprawdzonym trójzębem, czy tam nawet poczwórny można powiedzieć, zdrapać. Dobra, i co ja mam? Mam symbol wiatraka. Wiatrak jest tutaj, również tutaj. I więcej ja przynajmniej wiatraków nie widzę. Czyli jest do zdrapania jedna linia. A co się kryje, jaka się kryje wygrana? Właśnie teraz sprawdzam. A jest dziesięć złotych, czyli dziesięć już jestem na, do przodu, wiadomo. Nie, Patrycja jest do przodu, bo to zestaw Patrycji. Kontrolne trzy razy C, to się wszystko zgadza. Trzymaj patyk.
Dobra, i teraz co? No i teraz wezmę ten drugi zestaw, znaczy nie drugi zestaw, ten pierwszy zestaw jej, ale to już teraz polecę po kolei te zdrapki. Teraz wezmę słonika, zdrapka z numerem dwudziestym pierwszym, poszukuję słoni. A mam rower, a właściwie Patrycja, truskawkę, ananasa i zegar. Nic tutaj nie wpadło. No trudno. Druga pensja. Druga pensja, czy będzie pensja, się okaże, zdrapka z numerem trzecim. Ja tutaj szukam swoich wygrywających liczb albo worka, który nie mnoży, a daje przypisaną wygraną. Wygrane się oczywiście sumują. Dobrze, a wygrywające liczby to trzydzieści sześć. Kolejna to jest osiem. Dzisiaj jest światło fatalne, więc jeszcze na takim obrusiku nagrywam, więc może być troszeczkę inaczej. cztery i sześć. No i co? Drapię, szukam. <clears throat> Przepraszam, trzydzieści. Trzydziestki nie ma. trzydzieści jeden nie ma. Trójeczka oboczek. Dziewiątka oboczek. Następnie jest siódemka oboczek, ale oboków. Ale pięć jeszcze pozostało do zdrapania. trzydzieści dwa nie ma. trzynaście, trzydzieści pięć oboczek, dwadzieścia trzy i ostatnia to jest jedenaście. Nie ma, nie ma, nie ma. Ale tak powiedziałem, nic się nie da, bo już nie będę tego powtarzał, że nic się nie dzieje, bo wiadomo. Co teraz wezmę? Wezmę, wezmę kalendarz, tak Patryk, czy chcesz włożyć ekstralinię, żebym wziął? Kalendarz, dobra. To drapię kalendarz Patrycji i to jest z numerem, y, którym, bo nawet nie widziałem, dziewiętnastym. Widziałem, że osiemnastek chyba nie ma. No to co, poszukuję gwiazdek. Czy będą gwiazdki? No, na obrusie jakieś tam są, ale żeby się tutaj pojawiły. Co jest tutaj? A jest kartka, no a może nie będę wyczytywał. Tutaj nie ma, pod trójką nie ma, czwórka, kolejne to jest piątka, nie ma, szósteczka, siódemeczka, osiem. Jest gwiazdka, popatrzcie, szczęśliwa ręka Renaty lub, lub jej bliskich, nie wiem kto akurat zdrapki kupował. Dobra, jest pierwsza gwiazdka, czy będzie więcej? To szukam. Tutaj nie ma, pod dziewiątką, pod dziesiątką są. Miałem nie czytać, więc nie będę. Nie ma gwiazdki. Teraz wezmę trzynastkę. Pod trzynastką jest coś innego. Czternastka. Czternastka, żeby to było widać. Nie ma. Piętnaście również nie ma. Wiem, że dwunastkę jeszcze przegapiłem. Zaraz to dodrapię. A, tutaj sople. Dobra, i teraz tą dwunastkę przejdę.
Do niej. A tutaj coś innego. Popatrzcie, jest druga wygrana. No, żebym ja miał takie szczęście w tym kalendarzu, jak sam kupuję, chociaż jak raz kupiłem, to miałem trzydzieści złotych. Sukces, nie? Dobra, ale pozostało jeszcze sporo do zdrapania. Znaczy sporo, no, no kilka szans jeszcze pozostało. Tutaj dwadzieścia cztery. To moja, mój dzień urodzin. Tutaj nie ma i została chyba jeszcze jedna. No nie wiem, czy to było widać, jak coś to przepraszam, ale to są inne warunki troszeczkę. Dobra, i tutaj szukam bonusa. W bonusie co ma być? Ma być łeb, głowa, czapka, czapka chyba Mikołaja. I szukam, patrzę, a co ja mam? A jest sweterek. Tutaj trzy takie same kwoty powinny być, ale zacznę od gwiazdek, żeby tutaj kontrolnych nie zdrapać. Dobra, i pod pierwszą gwiazdką jest dyszka. I pod drugą gwiazdką jest również dyszka, czyli jest już na pewno dwadzieścia złotych. I jeszcze trzy takie same kwoty mogą się znaleźć tutaj. Ja ich poszukuję w każdym razie. trzydzieści, dziesięć tysięcy, trzydzieści, dziesięć tysięcy, stuwa i, i stuwa. Kontrolne są gdzieś tutaj. Nie muszę ich szukać. Sweter był za stówę. Kontrolne są trzy razy C. Chyba się to zgadza, nie wiem. Trzymaj, Patryk, proszę bardzo. Wygrałaś dwie dychy dzięki uprzejmości Renaty. Dobrze, i teraz ekstralinie zdrapka z numerem dziewiątym. Szukam, drapię, zrobię to, postaram się zrobić to w miarę szybko. A mam księżyc oraz rolki. Tylko wiecie, ja muszę też trochę patrzeć na to, co nagrywam w obiektyw. Właściwie wyświetlacz, nie obiektyw, także to zawsze trochę jest utrudnione. Tutaj jest księżyc, tutaj są dwa księżyce. I ja więcej przynajmniej nie widzę, aczkolwiek chyba mało coś zdrapałem, ale rolek nie ma. Kolejne symbole to jest ptak i łódź. Jest ptak. Również tutaj jest ptaszek, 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 ptaszek i łódź. Ptaszek i łódź. Oczywiście bardzo Was proszę, zostawcie coś miłego w komentarzu dla Renaty. Dobra, a tymczasem ja tutaj nie widzę.
Ok. Kolejne dwa symbole to jest gwiazda i tęcza. Gwiazda i tęcza. Gwiazda i tęcza. Popatrzcie, ani gwiazdy, ani tęczy. No trudno. Kolejne dwa symbole to jest parasol i krab. U samej góry nie widzę. Parasol oraz krab. No nie gadajcie, że nie ma, ale jaja. Tutaj też nie ma ani parasola, ani kraba. Tych motyli widzę na siekali. No, czyżby cztery pod rząd były bez? No trudno. Kolejne słoń i lody. Tutaj jest słoń. Słoń i lody. Tutaj nie widzę. Tutaj mam słonia. Słonia i lody. Tutaj są lody. Czy na dole coś jest? Na dole jest słoń. Dobra, kolejne dwa symbole. Piłka i cytryna. Piłka i cytryna. Tu były jeszcze lody. Tutaj jest piłka, cytryna, piłka. Na dole wygląda na to, że nie ma. Kolejne dwa następne. Arbuz i balony. Arbuz i balony. Gdzieś tu był arbuz. Tak jest arbuz. Tutaj są balony. Arbuz i balony. Tutaj też nie widzę. I tutaj są tak. Tu jest arbuz, arbuz. A na dole nie ma nic na razie. Chyba że tak strasznie przegapiam. Co nie jest wcale wykluczone. O, bo widzicie, księżyc odnalazłem teraz. Następnie korona i wiatrak. Jest tutaj wiatrak, korona, wiatrak, korona, wiatrak. Tutaj nie widzę. Tutaj, tutaj jest wiatrak. Tutaj jest również wiatrak. Na dole jest korona, korona i wiatrak. No tutaj się coś musiało w końcu zadziać. Następne symbole. Kości i sakwa. Kości i sakwa. Są tutaj kości. Kości i sakwa. Tu był jeszcze wiatrak.
Ale chyba gdzieś kości jeszcze... Znaczy nie kości wiatrak, co ja powiedziałem, już nawet nie wiem. Patrycja, kontroluj mnie tam, bo... Bo jestem przejęty tą chwilą. Sakwa. Szukam sakwy, ale sakwy nie było. Dzwonek był u samej góry. Kości jeszcze są tutaj. Dobra. Zresztą kontrolne zweryfikują, a nawet jeżeli kontrolne nie zweryfikują lub były trzy różne, to ja sobie i tak jeszcze później są sprawdzę. Może nawet i do kolektury jeszcze podejdę dzisiaj. A tymczasem mam klapki, które są u góry. Następnie mam podkowę, podkowę. Klapki są jeszcze tutaj. Czekajcie, czekajcie. Klapki i podkowa. Gdzieś tu były klapki jeszcze. Są tutaj klapki, ale podkowy i klapek ja przynajmniej więcej nie widzę. Jeszcze pozostało parę symboli. Diament i rower. Diament i rower. Jest tutaj rower. Tutaj jest diament i rower. Tutaj diament. Tutaj jest rower. No i jest jeszcze tutaj jeden diamencik. Więcej chyba nie ma. Cztery symbole do końca. Kwiatek, czy tam kwiat i serce. Serce wysyłam do wszystkich widzów. Serce i kwiatek, poczekajcie, bo się z tego tak. Tutaj jest kwiatek, tutaj jest kwiatek. Tutaj jest kwiatek, którego już widziałem, szarpnąłem przed tym, tym drapakiem. No dobra, ale więcej nie ma. Pozostały jeszcze <clears throat> dwa symbole do zdrapania. Klucz i okulary. Klucz i okulary. Są okulary. Tutaj jest klucz, okulary, okulary i diament się jeszcze znalazł. Okulary, okulary, okulary. I wychodzi na to, że nie ma w tej zdrapce nic. Ale wiadomo, nic się tutaj nie dzieje. Ale poczekajcie, jeszcze przy tym powiedziałem, że sakwy nie ma. Tutaj była sakwa, ona aczkolwiek niczego nie tworzy, ale, ale była. Dobra, sprawdzam kontrolne, powinny być różne. Jest tutaj D, P, więc są różne, ale mówię, jeszcze później sprawdzę. Trzymaj tą zdrapę, Patyk. No i teraz moje zdrapki. Moje zdrapki. Zacznę oczywiście, znaczy oczywiście, no już nie oczywiście, bo dzisiaj jest trochę inaczej. Od pewniaka. Pewniak, zdrapka z numerem czwartym. Jest utworzona jedna linia. Symbol, który utworzył Renatce właśnie tą linię, to jest symbol ptaka. Był jeszcze słoń, biedronka i moneta, które się wszystkie znajdują. Ja tylko dodrapię teraz tego ptaszka. Jest linia i jeszcze są dwa symbole do zdrapania. Klapki, klapki, klapki. Poszukuję klapek.
Ja przynajmniej klapek nie widzę. I ostatni symbol to jest symbol cytryny. Cytryna mi gdzieś chyba mignęła przed momentem. Jest tutaj cytryna. I więcej się nic nie utworzyło. No i teraz pytanie, czy będzie zwrocik, czy będzie coś więcej? No dobra, sprawdzam, co tutaj jest. A jest, jest również dziesięć złotych, czyli tak samo jak i u Patrycji. Kontrolne powinny być trzy razy C i tak się zgadza, no ale Patrycja i tak grubo tam na razie prowadzi. Dobra, teraz wezmę słonika, a może zdrapię tą zdrapką, a czy tą drapką właśnie od Renatki. Słonia szukam. Popatrzcie, i jest słoń. Korona, motyl i biedronka. A co się kryje? Pod napisem wygrana jest jeden złotych, ale jest. Ok. Druga pensja. Czy moja druga pensja odda? Sprawdzam. Worek wiadomo nie mnoży, ale daje wygraną, a moje wygrywające liczby to dwa. Widać? Chyba widać. dwa, dwadzieścia dziewięć, osiemnastka i dziewiąteczka. A ja mam trzydzieści trzy. Następnie szesnaście, już myślałem, że to może osiemnaście. Tutaj jest trzydzieści jeden, jedenaście, w tamtej też była jedenastka. trzydzieści sześć, też nie ma. Tutaj jest dwanaście, o nie, nie ma. siedemnastka oboczek, dziewiętnastka również, dwadzieścia osiem oboczek, ale oboczków nie. I czwóreczka nie ma. No niestety ta zdrapka jest przegrana. Proszę Patryk, trzymaj. Dobra, teraz wezmę, co wezmę? Kalendarz. Teraz wezmę mój kalendarz. I to jest, co to jest? Z numerem, gdzie to było tutaj z boku, tak są. Tutaj jest z numerem dziewiątym. No i drapię. Tutaj nie ma. Jakaś czapa pod czwórką nie ma, znaczy pod trójką, pod, tutaj już za wysoko. Czy właściwie za nisko było. Szczerze to nie, nie, ja nie za bardzo za tym kalendarzem, bo to tak ani to dobrze nadrukowane, znaczy to wiadomo, dostałem tutaj gratis, za darmo, to się cieszę, ale tak samemu to miałem ostatnio, to żeście widzieli, że co tam się w nim dzieje. Zresztą jak byłem w kolekturze, to słyszałem, że ludzie narzekają, a prowadząc kanał, no to się często jest w takich punktach. Jest gwiazdka, mam również gwiazdkę, no ale popatrzcie, no jednak ten kalendarz nie taki zły, jak ja o nim mówię, może jak sobie tak marudzę, to on coś więcej odda. Znaczy więcej, no w sensie, że już, już częściej oddaje niż ten, no dwie zdrapki, dwie wygrane. Pięknie.
Dobrze, tutaj również nie ma. Tutaj sople pod osiemnastką to cudu, żem się nie spodziewał. Tutaj również. Tutaj nie ma. Nie ma. I tutaj nie ma, ale jeszcze pozostały. Tutaj nie ma. Tutaj co mam? Tutaj nie mam re. To mam renifera, znaczy się. I pod dziewiętnastką co jest? Skrzacik. Skrzacik. Dobrze, no to co? Szukam tego, tej czapki. Tak, już kontrolne, widzicie, to niedobrze, niedobrze. Dziadek, dziadek. Sprawdzam, co tutaj jest. No, chyba niespodzianki nie będzie, bo coś kojarzę. Tak, i jeszcze trzy takie same. Trzy takie same muszą być. Kwoty. No tu mi się kontro-, znaczy nie kontrolne, tylko niżej zeszło. No, tak przypuszczałem, trzy razy B to jest właśnie dziesięć złotych, ale jest, ja się bardzo cieszę, dziękuję. To jest właśnie mój zysk dziesięć złotych. Aczkolwiek Patrycja prowadzi o dziewięć złotych. I ostatnią już dzisiaj zdrapką są ekstralinie z numerem dwudziestym pierwszym. Lecę, nie ma co marudzić, ględzić. Właściwie marudzić to ja nie marudzę, tylko ględzę. Czekaj, to tutaj. Dobra, a mam tęczę i rower. Jest rower, tęcza, rower, rower. Tutaj dalej jest rower jeszcze. Kolejne dwa symbole to jest łódź i lody. Łódź i lody. Tutaj mam łódź, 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 łódź. Tutaj też była łódź, łódź. No, dzieje się z tymi łodziami tutaj grubo. Jak widzicie sami. Ale lodów chyba więcej nie ma. A jak są, to, to są serce i diament. Serce i diament. Tutaj jest diament. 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 I więcej chyba nie ma. Kolejne to jest biedronka i okulary. Jest biedronka, którą chyba nie widzieliście zbytnio dobrze. Tutaj jest również biedronka. Biedronka. Mogliśmy, Patrycja, tą lampę tam tu włączyć jeszcze. No dobra, jednak jest. Okulary i biedronka. Okulary i biedronka. Kwiat i podkowa. Jest tutaj kwiat. Kwiat i podkowa. Tutaj jest kwiatuszek. Kwiatuszek.
Kwiatuszek. Co ja więcej nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Nie. Następnie piłka i arbuz. Piłka i arbuz. Gdzie jest piłka, gdzie jest arbuz? Może też nie być, no ale jest. Tu jest piłka. I na dole wychodzi na to, że nie ma, ale było jeszcze tutaj serce. Kolejne dwa symbole, rolki i krab. Tutaj jest krab, tutaj są rolki. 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 Tutaj mam kraba. Rolki. I na dole jest jeszcze krab, ale rolek ja już więcej przynajmniej nie widzę. Dobra, kolejne symbole. To jest gwiazda i słoń. Gwiazda i słoń. Jest tutaj gwiazda. Słoń. Tu jest kolejna gwiazda. Ale słonia ja nie widzę. Dobra, następne dwa symbole. Klucz i cytryna. Tu jest cytryna, cytryna. I tutaj jeszcze cytryna i klucz. Tutaj cytryna i jeszcze jest tutaj jedna. Obok niedaleko klucz. Dobra, następne symbole. Wiatrak i dzwonek. No dzwonek to widziało. Jest tutaj wiatrak, tutaj dzwonek, wiatrak, wiatrak, dzwonek. Tutaj nie ma, nie ma, nie ma. Na dole nie ma ani wiatraka, ani dzwonka. <clears throat> Sześć symboli do zdrapania. Motyl i balony. Jest motyl, tutaj jest motyl, balony, balony, motyl, jeszcze jest jeden, drugi, tu balony, jedne, drugie, no dawaj ta linię, balony i motylek jeszcze jest tutaj. Balony i motyl. Dobra, więcej chyba i nie ma. Cztery pozostałe do końca. Popcorn i kości. Popcorn i kości. Jest popcorn. I tutaj nie ma nic. I jeszcze zostały dwa symbole, ale to zdrapię na razie jeden. Czapka. Czy była w ogóle czapka? W ogóle jej nie było. I ostatni symbol to jest symbol sakwy, która była o tak tutaj i tutaj. No niestety, ale się królowa zdrapek moich, których tak ją wychwalam, niestety nie popisała. Oczywiście tu się Renatko nic nie dzieje, bo wiadomo, Że to tylko był prezent od ciebie. Nie masz na to wpływu. Ale szkoda, że nie dała dyszki. Mogli jedną gwiazdkę chociaż zabrać tam, gdzie miała Patrycja i dać mi tutaj. I prezentuję wygrane dzisiejsze zdrapki. Pierwszy zestaw był Patrycji. Pewniak dał dyszkę pewną, ale kalendarz to nie był pewniak i dał wygraną w wysokości dwudziestu złotych, bo były dwie, dwie linie. Znaczy nie dwie linie, dwie gwiazdki. Się Patrycja do mnie śmieje, to ja się też śmieję. I w mojej, moim pewniaku była dyszka, ale też kalendarz mnie mile zaskoczył, bo dał również dziesięć złotych. Słonik tutaj dołożył jeszcze złotóweczkę, także ja się bardzo cieszę i bardzo dziękuję Renatce i jej rodzinie właśnie za ten taki piękny prezent, za pamięć o nas. Także zostawcie proszę coś miłego w komentarzu dla Renatki. Nie dla mnie, nie dla Patrycji, tylko właśnie dla niej. Już nie będę pokazywał, co tam jeszcze otrzymałem, ale pokażę tylko to, co najbardziej nam się tutaj podoba, co nam przypadło do gustu. Właśnie Renatka chyba własnoręcznie albo ewentualnie z córką wykonuje takie przepiękne ozdoby choinkowe. Na pewno na sto procent zawisną na naszej choince. No jeszcze nie mamy ubranej, ale to jeszcze jest czas. Także drodzy widzowie, ja Wam serdecznie dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam na poprzednie odcinki, jak i również na przyszłe odcinki. Przypominam jeszcze raz, piszemy w komentarzach serduszka i coś miłego właśnie dla Renatki. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.